A nie będziesz sam, <laughs> nie będziesz sam. Przyjechaliśmy z Miłoszem do Bełchatowa. Nie wiem, czy da się tutaj pojeździć za długo, bo takie chmury cały czas nadciągają, kropi czasami. I tutaj skatepark jest pusty, ale widzę, że tam z osiem dziesięć osób jest na pump tracku. W ogóle jak ostatnio byliśmy z... Czy... Muszę się poprawić. W ogóle jak ostatnio byliśmy z Miłoszem w Warszawie, to powiedział, że nic mu ostatnio nie wychodzi i ma troszeczkę... Masz co? Doła?
No.
Tak? Chcesz to przełamać? Kiedy?
Y zawsze.
Że zawsze? Czyli teraz też, tak?
Tak. Szybko, bo zaraz będzie ślisko. O, już jest ślisko.
Ślisko jest? No to nie, nie ryzykuj.
Jest ślisko, bo jak się chciałem odepchnąć, to się poślizgnę.
Będziemy się zbierać. Jak dzisiaj? Czy jakiś postęp jest, czy nie? Nie ma.
Znaczy, nauczyłem się robić wszystkie triki z pierwszej. To jest jedyny postęp. Wszystko, dosłownie. Przyjechałem mi wszystko zrobiłem z pierwszej.
Znaczy, znaczy nie jest jakiś postęp.
No niby tak.
Ostatnio nagrywałem... <laughs> Nie, ostatnio mówiłem, że Milo nie je mięsa, a dzisiaj nie wytrzymał.
Nie.
No jak?
No, nie mówiłem, że będę jadł mięso.
A co będzie jadł?
Frytki.
No, chyba żartujesz sobie. <laughs> E, no zjesz, zjesz troszkę. Masz am, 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 am.
Zjem trochę, ale nie. Staram się nie jeść mięsa. I to nie jest tak, że ja wierzę, że nie będę jeść mięsa, nie, nie. Po prostu ja się brzydzę już mięsa. Ja to jem, bo mi smakuje. Ale mi, mi się brzydzę.
Co?
Nie wziąłem koperty.
Nie wziąłeś koperty?
No. Chyba że zobaczcie, czy mam w plecaku.
Poczekaj. Bo to jest zaliczka na co?
No na kolonie.
A na kolonię w latem?
No.
I gdzie jedziesz?
Nie wiem sam.
<laughs> Jak? Zaraz.
Cześć.
Jak to nie wiesz, gdzie jedziesz?
No, nie wiem.
Nie wiesz gdzie...
Zapomniałem.
Witam cię w tym nowym, pięknym dniu. Okazuje się, że Marcel za, z angielskiego, z dodatkowego angielskiego ma wyjazd. I są dwie możliwości. Albo nad Polskie Morze dwanaście dni. Jaka tam była kwota? Zrobiłem sobie zdjęcie plakatów. dwanaście dni, Darłówko tysiąc siedemset złotych, albo kolonie letnie, Bośnia Hercegowina tysiąc osiemset dwadzieścia, ale jest dziewięć dni. <laughs> No i okazuje się, że, że miał wpłacić na tą wycieczkę w Polsce. Natomiast ja jeszcze będę z Kasią rozmawiać. Dlaczego nie było możliwości, czy dlaczego nie może jechać do Bośni? Niech zobaczy nowy kraj. Koszt praktycznie taki sam. Dlaczego miałby nie pojechać? Ciepło. Chociaż u nas też już jest coraz cieplej.
No ale ciepło, gwarantowane jest ciepło. No i nie tylko zobaczyć kraj. W ogóle mamy w planach, jest w planach, żeby w wakacje gdzieś pojechać e, właśnie za granicę. Wracam z zakupów, e, a może pokażę w domu. Natomiast chciałem teraz takie przemyślenie. Wiesz o tym, że ja zawsze i, i swoim chłopakom mówię i ogólnie podkreślam to, żeby mówić każdego, ko- kogo się zna, żeby mówić dzień dobry. Natomiast teraz przed chwilą mijałem się z, z nauczycielką, która, która uczyła mnie rok chyba tylko, nie wiem, w jakiejś piątej, szóstej klasie, nie pamiętam jaki to był przedmiot, ale zapamiętałem ją z... dlatego, że ona bardzo była wulgarna w stosunku do nas. Do dziewczyn. Pamiętam, że były jakieś sytuacje, że mówiła ty pi i tak dalej, że mega wulgarna była. I ją zawsze ją kojarzę. Nie pamiętam jak się nazywa. Nie pamiętam jakiego mnie uczyła przedmiotu. Tak ją kojarzę z tego, jaka kiedyś była. Teraz w tych czasach to jest nie do pomyślenia, żeby tak się zachował nauczyciel. I ją mijałem. I zastanawiałem się po prostu, czy jej powiedzieć dzień dobry, bo to jest pierwsza osoba, której po prostu nie chciałem powiedzieć, bo ją źle kojarzyłem. I to jest, i właśnie nie wiem, czy to jest złe, bo teoretycznie powinienem powiedzieć dzień dobry i olać to, to nie? Ale z drugiej strony nie mam naprawdę hmm, szacunku do takiej osoby. Ogólnie do nauczycieli mam wielki szacunek. Ale akurat ta i jeszcze taka była jeszcze jedna nauczycielka, która, której, którą zapamiętałem, że ją, że mnie ciągnęła za włosy, nie tylko mnie, z tyłu za włosy, no nie, z tyłu tutaj bolą włosy. Matematyki mnie uczyła i w ogóle pani wicedyrektor. Masakra. Też ją właśnie źle zapamiętałem. Napisz, czy ty masz takich nauczycieli, czy w ogóle w obecnych czasach coś takiego jest. Raczej to jest nie do pomyślenia. Ale mówię, miałem wielki bój wewnątrz głowy, czy dobrze zrobiłem, czy też nie. Jak ty uważasz? Wow, po prostu szczena mi opadła. Jest N F L, największa Super Bowl. To jest największa impreza w Ameryce. Jedna z największych w ogóle na świecie. Kiedyś była największa, nie wiem, czy może olimpiada, może finał piłki nożnej. Słuchaj, po prostu Shakira i Jennifer Lopez dały taki pokaz. Wyobraź sobie, że to są dziewczyny po pięćdziesiątce chyba Jennifer Lopez, a Shakira pewnie przed pięćdziesiątką. Normalnie show mega, cały czas coś się działo. Najciekawsze jest to, że ja do tej pory zawsze zwracałem uwagę na N F L i Super Bowl, ale pod kątem reklam. To zawsze reklamy mnie interesowały, dlatego że reklamy zawsze były najdroższe podczas tej imprezy. A tutaj po prostu show muzyczne w przerwie po prostu zbiło mnie. Naprawdę, bajka, musisz to zobaczyć. Natomiast tak, odnośnie reklam. Reklamy zawsze były najdroższe, ale to mnie też zastanawia, bo budżety są olbrzymie. Reklamy tego, a czy tu się zarabia? Podobno czterysta coś milionów zarobili z wpływów z reklam. trzydzieści sekund reklamy, bardzo dużo, około czterech milionów? Za trzydziestosekundowy spot reklamodawcy musieli wyłożyć w tym roku pięć i sześć dziesiątych miliona dolarów. I pod tym kątem ja kojarzy-, kojarzyłem tą imprezę. Z rozmachem kojarzyłem też imprezę z mojej branży, czyli z fotograficznej Secret, Victor, Victoria's Secret, gdzie w tym roku, czy w zeszłym roku, pierwszy raz się nie odbył pokaz, który był zawsze takim synonimem, nie wiem, luksusu, yy, aranżacji, yy, po prostu przepych, pieniądze, bardzo dużo. Ale okazało się, że w tych czasach już to się nie sprzedaje, że teraz jest inaczej, już w telewizji ludzie nie siedzą, nie, nie ma potrzeby takiego, taki, t-, takiego eksponowania marki. Ale tutaj Super Bowl póki co jeszcze się trzyma i trzyma się całkiem nieźle. A to, co kupiłem w sklepie, a może inaczej, tak, co, to co kupiłem w sklepie, przedstawię za chwileczkę, ale słuchaj, tutaj w tej szafce o, są takie, takie magnesy, tak, żeby się półka tutaj za-, zamykała. I miałem, aha, w ogóle nie miałem śrub-, śrubek, wkrętów. I były stare, nie mogłem się wiercić. No masakra, namęczyłem się strasznie. Wziąłem troszeczkę i całe szczęście, że, że też kupiłem właśnie do, do remontu takie wkręty. Być może te, te nie są tamte stare, nie były do drewna, ale te mi się dużo lepiej wkręcało. Yy, w ogóle te wkręty, które są, nawet troszeczkę, troszeczkę wkręt wystawał, <laughs> więc, y, mia-, miałem też narzędzia, jeżeli chodzi o pilnik i porobiłem, y, tutaj półkę. Dobrze, teraz co? Co sobie kupiłem? Czyli właśnie takie małe pilniczki. Yy, przydadzą mi się i to pod kątem samochodu, akumulatora. Yy, kupiłem też takie, zobacz, okulary. Dzisiaj je sobie założę. Mam okulary, ale one były takie maska duża. A chodzi mi o to, że takie delikatne, żeby tylko na oczy za-, założyć. Sznurek, ten śrubokręt to był... O, ten, ten śrubokręt to jest za czasów, kiedy składałem komputery. Bo ja składałem komputery. I to był rewelacyjny jak na tamte czasy śrubokręt, dlatego że tutaj jest magnes. To jest, ten śrubokręt ma, y, dwadzieścia lat czy dwadzieścia pięć, jak składałem komputery. Tak. Y, taką małą poziomicę, y, też kupiłem sobie. Od razu sobie sprawdzimy. Oczywiście mam też poziomicę taką dużą, ale tutaj właśnie tutaj w, w tym, w tej części sobie sprawdzimy, czy jest... Nie, nie, yy, przepraszam. Tutaj na dole mi pokażę, czy ściana jest równa i troszeczkę, troszeczkę jest krzywa. Tak naprawdę, o, teraz jest równa. Czyli widzisz, jakiś jest tam... O, teraz będzie dobrze widać. Czy jest prosta, prosta ściana, czy też nie. Wpadłem sobie na siłownię, wiem, że nie widać teraz, bo nie jestem spocony, bo się powycierałem. E, ale umyłem się po tym, po, po gipsie.
Marcin Budowlaniec, myję. Bob Budowniczy, czyli Marcin Budowniczy. Słuchaj, jestem na siłowni, tak sobie zwróciłem uwagę, bo leci dosyć głośno muzyka. Ja mam też swój słuchawki. Jestem w godzinach, gdzie jest więcej ludzi, więc mogę jakby poobserwować tych ludzi. Ponad pięćdziesiąt procent ludzi ma słuchawki. W zasadzie jak teraz patrzę, mało kto nie ma słuchawek. Serio. Ludzie po prostu przychodzą na siłownię w swoich słuchawkach. <laughs> Teraz to z kilometra albo dalej cię widać. Damian, nowy strój, new fashion. A to jest moda zaczerpnięta skąd? Z których pokazów mody?
Zbyłem.
Ale super ty wyglądasz.
Co?
No super.
Fajnie?
Aż za bardzo.
Tak?
Ale kurde, no. Znaczy wiesz co? Nawet bym powiedział... A, bo to są odblaski.
Tak.
A, ty, no to kurde, no bomba. Ile to kosztowało?
trzysta złotych.
trzysta złotych. Komplecik. No ekstra. No ale... No nic, dobra.
A co chciałeś powiedzieć?
<laughs> Nie, chciałem, nie, chciałem powiedzieć, że, że ten strój nie pomoże ci w zwycięstwie, ale już nie będę dogryzać, bo czuję się lepszy. Yy, ale poprzez to, że ja gram po prostu i dlatego. Yy, a ty, a ty pracujesz, a ja, a ja po prostu gram.
Ja, ja pracuję, ja zarabiam.
Także tutaj ta, nie, nie będę z, y, zgryźliwy, ugryźliwy czy zgryźliwy? Zgryźliwy. I nie będę ci docinać, bo czuję jakby, nawet jak przegram, to dlatego, że gdzieś tam moje, zlekceważyłem ci, powiedzmy, no nie?